Witam was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku z serii Ciekawostki o piłce nożnej. <clears throat> W tej ciekawostce porozmawiamy sobie o sędziach. <clears throat> Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił sub, sub, subskrypcję, dał łapkę w górę <clears throat> i nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Halo Adi, gdzie jest intro? Także intro! Więc jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku z ciekawostek yy, porozmawiamy sobie o sędziach. Także zapraszam do oglądania. Yy, sędziowie. Zawody prowadzi zespół sędziów. Sędzia główny biegający po boisku, dwaj sędziowie asystenci, czyli, czyli biegający poza boiskiem wzdłuż linii bocznych oraz sędzia techniczny. Sygnalizuje zmiany i czas, przedłuże, i czas przedłużenia gry. W przypadku braku sędziego technicznego, na przykład na niższych szczeblach rozgrywkowych, zmiany sygnalizowane są przez jednego z sędziów liniowych przez, przez uniesienie oburącz chorągiewki. Decyzje sędziego głównego są nieodwołalne. Jedynie sędzia główny podejmuje decyzję. Sędziowie boczni są jedynie pomocnikami, których sugestiami arbiter główny powinien, lecz nie musi się sugerować. Przyjmuje się, że sędzia jest powietrzem. Znaczy to, że w momencie, gdy piłka odbije się od sędziego i przeszkodzi lub pomoże jednemu z zespołów prowadzić skuteczną akcję, gra jest kontynuowana. Dzieje się tak również w przypadku zderzenia sędziego z jednym z graczy, co mogłoby mieć wpływ na przebieg gry. Sędziowie muszą być niezależni, tak, tak zwane yy, ojejku, to znaczy w meczach międzynarodowych nie mogą pochodzić z krajów, w których drużyny uczestniczą w spotkaniu. Dopuszczane są, yy, dopuszczalne są zmiany sędziów w trakcie rozgrywek, na przykład z powodu kontuzji arbitra głównego. Obecnie wykorzystuje się również dwóch sędziów ustawionych za bramkami. UEFA wykorzystała to rozwiązanie po raz pierwszy w trakcie Euro dwa tysiące dwanaście.
Funkcja sędziego bramkowego wykorzystywana jest obecnie między innymi w czasie rozgrywek Ligi Mistrzów. W niektórych ligach europejskich sędzia bramkowy występuje równocześnie z technologią go-, goal line, co ma dodatkowo gwarantować klarowność sytuacji spornych w polu karnym. Także w tej ciekawostce byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnej ciekawostki na moim kanale. Pa, pa!